Ciekawostka. Czy wiesz, że na świecie działają co najmniej dwie partie polityczne o nazwie Nowa Nadzieja? Pierwsza to Nowa Nadzieja działająca w Polsce pod wodzą Sławomira Mentzena, aktualnie startującego do fotela prezydenta Polski. Druga Nowa Nadzieja działa w Izraelu, a według Wikipedii jej ideologia polityczna to syjonizm. Druga ciekawostka to fakt, że wiele nazwisk polityków Konfederacji pokrywa się z nazwiskami prominentnych polityków izraelskich, na przykład Berkovicz. W Polsce pisany przez W, w Izraelu pisany przez V. Wpiszcie sobie w Google na przykład Ofer Berkovitch, bardzo popularny polityk i powiem szczerze, że twarz też troszkę jakby podobna. Po więcej zapraszam na mój kanał YouTube, który nazywa się Wideoprezentacje. Tam nie tylko ciekawostki, ale także kompletne analizy naszego życia społeczno-politycznego. Zapraszam.